Tak wygląda początek budowy na mojej działce. Skrzynka już jest. Wytyczam sobie ławy drutowe, na których geodeta zaznaczy mi osie albo zewnętrzne krawędzie fundamentów, więc powoli to rozmierzam. No i na razie działeczka wygląda tak. A zobaczymy, jak będzie wyglądała za rok. Bo budowa będzie robiona systemem gospodarczym i mało tego, że systemem gospodarczym, to będę to robił praktycznie sam. piąty wrzesień dwa tysiące dwudziestego. No i ławy drutowe wyznaczone. Już sobie wkręciki wkręcam, żeby sobie później żyłki tylko porozciągać. Przy Bukowej trzydzieści osiem budynek. Koparkowy jest zamówiony. A ja co robię? Ano kręcę zbrojenie. I myślę, że w przeciągu tygodnia zostaną fundamenty zalane. Zobaczymy, jak to się wszystko zgra. Powinno wszystko pójść dobrze. Powinno wszystko pójść dobrze. Belki ukręcone. Belki ukręcone. Trzy razy po dwanaście metrów i dwa razy po osiem i pół metra. Ile się zeszło? W pojedynkę jedna osoba dwa dni. Wszystkie jarzemka kosztowały na cały budynek siedemset czterdzieści chyba złotych. Drut zbrojeniowy na cały dom, mam nadzieję, że dobrze policzyłem, dwa i pół tysiąca. Czyli mamy trzy dwieście sama stal, tak. Jeszcze domu nie ma, już pająk jest. Fundamenty wykopane, ale jak trzy dni pada deszcz, to mamy basen z przeszkodami. Co tu z tym zrobić? Trzy dni deszczu. Brak słów.
No i co, etap budowy jest taki. To wszystko, co się zawaliło, oczywiście nie było mowy o laniu w wykopach, a tym bardziej wybieraniu tej mazi, która się zrobiła w wykopach. Łopatą koparka by nie wjechała, a łopatą było to nie do wybrania. Po prostu się zapadały kalosze po kolana. Nie było sensu wchodzić. Zaczynam robić szalunki wewnętrzne. Nie ma co, nie ma co rąk załamywać. Trzeba robić. Ta kolejna ma z pięćdziesiąt centymetrów głębokości. Tu nie ma mowy, żeby wjechała grucha. Wodowy już się ładnie trzyma. Czas zakończyć dzień. Byli z, z, z Budokrusza, powiedzieli, że nie wjedzie grucha, bo po prostu usiądzie. A jeżeli mi usiądzie w połowie drogi z betonem, no to co ja zrobię? Gdyby nie to, że owaliły się te fundamenty, ja już bym miał mury postawione praktycznie pod, pod wieniec. Już by mury stały. A tak to pogoda zrobiła swoje i jest jak jest. Oby tylko jakaś ulewa nie przyszła. Jakieś deszczyki zapowiadają, ale oby jakaś ulewa nie przyszła. Zobaczymy, wyjdzie wszystko w praniu. No i jest etap taki. Szalunki zostały zwalczone. Teraz trzeba je poobsypywać, tak jak tamte wszystkie, żeby beton nie rozepchnął. Oczywiście koparką mi wrzucał mm, tą glinę do zasypu. Dlaczego glina, nie piach? No bo przecież mam swojego towaru tyle, to po co będę piach kupował? Do poobsypywania szalunków. Później do wyrównania tego na równo z ławą fundamentową też tą gliną z czarnoziemem zmieszanym zrobię. Szalunki, jak widać, porobione. <clears throat> Biorę się za obsypywanie, za wyrównanie powierzchni w szalunku, żeby wyliczyć beton. Ale jak już to poobsypuję, to już mi deszcz nie straszny. To już mi nie pozarywa, to już mi się nie posuwa, nic mi się z tym nie będzie działo. No i co, poobsypywałem. O Jezu, ze dwadzieścia ton przerzuciłem. Jeszcze stopę kominową muszę gdzieś tu. Gdzieś tu ona jest. Muszę ją wykręcić. Tak sobie równam piaskiem, żeby było trzydzieści na sześćdziesiąt równiutko. Będzie idealnie do wymierzenia zapotrzebowania na beton. Takim przyrządem sobie ściągam. I listewka, która się na górze opiera. Przymiar ma trzydzieści. Wiadomo, że jak przejadę zagęszczarką, to wszystko usiądzie. Zagęszczarka spokojnie do trzydziestu centymetrów zagęsi, także... A tu jest... Najwięcej jest tu. Tu będzie około trzydziestu centymetrów podsypu. Tam wszędzie jest około tam dwadzieścia pięć, dwadzieścia, dziesięć, około pięciu i tak różnie. Tak jak mówiłem, między tamtym rogiem a tym rogiem jest praktycznie dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów różnicy, w zależności gdzie miarką złapiemy.
No i co? I równiutko. Ładnie podrównane. Dowiozą mi piachu jeszcze trzydzieści ton. Piachu i tak do zasypu będzie potrzeba, i tak będzie potrzeba. Jak dowiozą piachu, wysypię resztę piachem, wyrównam. Zagęszczareczką przejadę raz drugi. Szalunki raczej się nie powinny przestawić od zagęszczarki. Na taką ilość, co one są obsypane i kołki są wbite praktycznie po czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów w ziemię. I teraz jeszcze obsypane, więc to, żeby to się ruszyło, to taka stukilowa zagęszczareczka tego na pewno nie ruszy. Poniedziałek zasyp ziemi, wkładanie zbrojenia i, i czekanie na, na gruchę. Ale bagno. Tu, gdzie miałem łącznik, pozwoliło mi, żeby belka wyszła aż na, aż za, czyli do zera na zewnątrz. Czyli tu się zlizowała ta belka stąd do zera, bo tu jest łącznik dwumetrowy. Kupiłem takie fajne podstawki pod pręty. Wiadomo, mógłbym gdzieś gruzu iść poszukać, pozbierać, ale no, można kupić takie podstaweczki. Tu macie dwa wymiary, one się różnią między sobą o centymetr, jeżeli dobrze pamiętam. Więc ja mam ustawione na pięć centymetrów, a można było zrobić jeszcze na sześć. Bo tu jest jedno głębsze, drugie jest płytsze te, te wyżłobienie. I to jest fajne, bo to stabilnie trzyma. Co jakiś czas dałem te stopki właśnie, a pomiędzy jeszcze dałem gruz. Tu dałem gruz, tu są stopki, tam dałem gruz, tam są stopki. U, to ładnie trzyma ten, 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 tą belkę zbrojeniową. Przesunąć na pewno nie przesunie. Dużą ma stopę tą, którą, która staje, po to, żeby nam się w piach nie wgniotło. Zwalczyłem. Było nieładnie, jest ładnie. Aktualizuję stan rzeczy. Wcześniej, we wcześniejszych filmach lub zdjęciach widzieliście, co tu było. Najpierw było lodowisko, później były wody geotermalne, tylko nie były trochę z-, nie były zbyt ciepłe, także z tymi termalnymi średnio najeża, ale basenik był. Można by było się spokojnie kąpać. Stan jest taki, jak jest. Pompuję resztki wody. Wypompowałem to, co widzieliście, że było równo z szalunkami. To pompowałem około, ja wiem, pięciu, sześciu godzin pompą. Jakieś sześćdziesiąt trzy metry sześcienne wody wypompowałem. Teraz odkopuję szalunki.
Od mocowań, bo niestety było tyle wody, ile było. To wszystko, co widzicie, to osypanie, że całą górną deskę widać, to było osypane tak, że górna deska była przysypana na równo, jakieś piętnaście dwadzieścia centymetrów równego i dopiero był spad. A zobaczcie, ile usiadła glina. No ja tu walczę od października z tą budową, tak? Ktoś powie, kto się w październiku bierze za budowę, po co, to się robi wakacje. Takie mądrości niech każdy zostawi dla siebie. Pogody miały być, miało być ładnie. Zabrakło mi dwóch dni, dosłownie dwóch dni z luzem, żebym zalał fundament, który był robiony w wykopie wtedy, tak jak, tak jak pokazuje wcześniejszy film. Tylko obryw w niektórych miejscach był do metra, także nie było co ratować. To ja dostanę byczych jaj i garba na plecach jak dzwonnik z Notre Dame. No ale widzicie, jak to idzie. Robię praktycznie wszystko sam. Także schodzi się ze wszystkim, a dwa, że pogoda. Nie pozwalała mi na nic tutaj pogoda. To jest główny czynnik, dzięki któremu to się wszystko przeciągnęło. Deszcz, który przyszedł wtedy w nocy i dwa tygodnie non-stop padało, non-stop. Raz mocniej, raz mrzało, ale nie przestało ani na moment padać. To była porażka po prostu. Po tych dwóch tygodniach tu nie było co ratować. Zrobiło się trochę cieplej, można było drogą wjechać, bo droga też jest, jest kawał drogi do głównej. Spokojnie. Wjechała koparka, wygrzebała mi wszystko, zrobiłem szalunki, tak. Mo- może wjechać, wjeżdżać grucha. Przyjech... Nie przyjechał, może wjeżdżać grucha, zrobione jest to wszystko na gotowo. Popadało tej nocy, tu się oczywiście nic nie stanie, bo tyle co popadało to jest nic. I mówię, mogę zalewać. Grucha, przyjechał pan z betoniarni, popatrzył na drogę, powiedział, że grucha w życiu nie wjedzie, bo się utopi. Mówię, no dobra, to czekamy. Czekamy, było trzy dni spokoju, znowu dwa dni deszczu. Trzy dni, cztery dni spokoju, znowu pięć dni deszczu. Pan był u mnie chyba cztery razy, patrzył na drogę i powiedział, że no nie zaryzykuje tego, bo jak mu pełna grucha stanie, to gdzieś to trzeba zlać. Jeżeli ta grucha by mi stanęła w połowie wjazdu, to co ja z tym betonem w tym układzie zrobię? Nic, to było duże ryzyko, więc jeżeli tu sobie uporałem, uporałem się jakoś z tym wszystkim, żeby tu pogonić te szalunki, zbrojenie wrzucić i tak dalej, to był znowu problem z wjazdem. I to tak kurde, o Boże, szkoda gadać. Ktoś tu mi zwrócił uwagę, że źle zrobiłem yy, zbrojenie. I ten budynek naprawdę będzie stał na tym fundamencie kupę lat. Chyba że wcześniej Niemcy z ruskimi wejdą, no to co innego. Więc niech nikt fermentu nie sieje, że mi się budynek przekrzywi. Poprawiam te szalunki. Dzisiaj chcę zamówić piach, czyli wjedzie tu jakieś czterdziestotonowy samochód musi wjechać. I jeżeli wjedzie czterdziestotonowy samochód, zamawiam koparkę, wrzucam mi piach do środka po to, żebym sobie obsypał te fundamenty dookoła. Dwa, żeby ten piasek już był tu w środku. I zamawiam od razu gruchę, póki się zrobiła ładna pogoda, bo od przyszłego tygodnia znowu deszcze i znowu będę stał. Teraz mamy marzec, od października walczę. Ja już powinienem mieć mury postawione. Gdyby nie te dwa dni, gdyby się dwa dni dosłownie wstrzymał deszcz, ja już bym miał postawione mury i dach. Dwa dni, a taka obsuwa. Przyjechał piasek, zaraz przyjedzie koparkowy I ma to zarzucać koparką. Niestety to będzie mini koparka, tylko ta z tych większych, trzy i pół tony. Po coś tą ładowarkę ręczną mam. Trzeba używać. No a tak się już prezentuje zasypane wszystko piachem, czyli jakieś sześćdziesiąt pięć ton piachu weszło w te dwie parcele. Na dodatek jutro przyjeżdża grucha, jest zamówiona, a zaczęło kropić. Pogoda niestety nie pomaga i to bardzo nie pomaga. Ja trafiłem tak źle, że naprawdę chyba nikt nie mógł tak źle trafić. Tyle wody, co tam napada do, do szalunku, to jest nic. To, to tam można spokojnie to lać, ja się o to nie martwię. Ja się tylko martwię o to, czy grucha mi wiedzie. No i dobra, ławy sobie związały. Elegancko. Czas na odkopywanie szalunków. Także działam. Etap jest fajny. Poodkopuję sobie wszystkie szalunki, pozasypuję dziury po szalunkach, przyprowadzam zagęszczarę i, i trzeba jeździć zagęszczać pomału. Palę yy, ręczną koparkę i zasuwam. Wychodzi, wychodzi to ładnie, równiutko, nigdzie się nie odkrusza. Rozszalowywuję po... Lałem we wtorek, a mamy piątek. Ile jeszcze dzisiaj zdążę, obkopię tamtą parcelę i trzeba trochę pożyć, trzeba też odpocząć. Nie samą budową człowiek żyje, a też nie można się zaorać jednego dnia. A mi zagęszczarka będzie potrzebna teraz do zasypów. Będzie mi później potrzebna, jak będę sobie kostkę układał. Będzie mi potrzebna, jak będę oczyszczalnię kopał. Będzie mi potrzebna, jak będę garaż stawiał. Ta zagęszczarka naprawdę mi się zwróci, a nawet na siebie zarobi. No i nie da popracować. Mało jeszcze mi dało do wiwatu. Trzeci dzień deszczu. O rety. Zły rok wybrałem, bardzo zły. Rozłupałem przez przypadek kamień. Nie wiem, czy to widać, jak się mieni. Jakby drobinki złota w nim były. Widać, że się mieni. Żółte. Cholera jasna.
Zawodowy wyginacz rurek. Amator. I ciach. I jak wyszło zagięcie? Myślę, że elegancko. A tak mi ta pętla wyszła, jako amatorowi. Chyba nie jest źle. I to rozwija nas z wózka, który też zrobiłem poniekąd. Wyspawałem sobie sam. To posadzki sobie w domu dosychają, a ja w międzyczasie dalej walczę sobie z ogrodzeniem. Szaluneczki są obsypane, druty włożone, także teraz tylko odpalać betonia i można zalewać.